Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach z Zapiecka. Już jak pączek w maśle, w sławie każdy pływa, tak pisał Mikołaj Rej w XVI wieku. No dzisiaj tłusty czwartek. Tradycja tłustych czwartków jest już bardzo, bardzo stara. Na początku nie wszystkie pączki były w środku nadziewane. Jeżeli ktoś trafił właśnie na pączek z nadzieniem, to znaczy, że będzie się mu dobrze darzyło właśnie przez cały rok. Także w dawnych wiekach właśnie nie wszystkie pączki były tak jak teraz nadziewane marmoladą. Dzisiaj chciałem przedstawić taką specjalną formę. Jest to specjalna forma do smażenia pączków. Jest wykonana z aluminium. Tutaj mogą Państwo zobaczyć takie otwory. Tu się zapewne wlewało jakiś tłuszcz, smalec i można było po prostu pączki też smażyć. Także te pączki były obracane, żeby równomiernie mogły być właśnie wysmażone. I jest też tradycja, że teraz, jeżeli ktoś nie zje pączka właśnie w tłusty czwartek, to nie będzie mu się darzyło. Także zachęcam wszystkich do tego, żeby właśnie dzisiaj każdy mógł chociaż tego jednego pączka zjeść, żeby mu się przez cały rok darzyło. Dziękuję za uwagę.